W zadaniu drugim powtórkowym mamy obliczyć wartość wyrażenia i jest to mnożenie. Mamy najpierw 5 setnych do potęgi szóstej razy 4 do potęgi szóstej. Czyli co robimy? Stosujemy które tutaj nasze prawo? To pierwsze, czyli złapiemy sobie to w nawias i będzie 5 setnych razy 4 poza nawiasem do potęgi szóstej. Z pierwszego wzorku tu skorzystałem. I teraz mogę sobie wymnożyć to, co jest w nawiasie. Wiemy, że 4 razy 5 to jest 20 i muszą być łącznie dwa miejsca po przecinku, czyli byłoby 0,20, ale zwróć uwagę, że to 0 nie ma żadnej wartości, więc sobie po prostu mogę zapisać jako 2 dziesiąte. I to w nawias do potęgi szóstej. I teraz jaka tu będzie odpowiedź? Jeśli pamiętamy, że 2 do potęgi szóstej to jest 64, to tutaj też musimy mieć coś z liczbą 64. Ale z racji, że mamy jedną cyfrę po przecinku, a jest do potęgi szóstej, to łącznie będzie 6 cyfr po przecinku. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz to moje 64 zapisuję idąc od końca, a puste miejsca muszę uzupełnić zerami, czyli to byłaby nasza odpowiedź A. I mamy rozwiązane zadanko drugie.